Dzisiaj zapraszam Cię do odcinka o roli, która wydaje nam się naturalna, praktyczna, może nawet chwalebna, a która bardzo często nas wypala. Witam Cię w odcinku Menadżera Sercem, który rozpoczyna krótką serię pod tytułem Podróż Bohaterki. Zapraszam tutaj i opowiadam o kobietach, które były silne z konieczności, tak jak i ja kiedyś, ale dzisiaj pragną być inne. Być może silne z wyboru, ale raczej to te kobiety, które już nie chcą być silne, tylko wolą skupić się na swojej mocy osobistej, bo to duża różnica. To kobiety, które wiele razy w życiu już udowodniły, że sobie poradzą, ale zaczynają pytać siebie, czy ja naprawdę muszę wszystko robić sama? Dlatego dzisiaj będzie o roli Zosi Samosi. Odpowiedzi na pytanie, dlaczego robisz wszystko sama? Przecież masz zespół, partnera, rodzinę, trenera i tak dalej, i tak dalej. Dzisiaj o Zosi Samosi, czyli ty i ja, te, które zbudowałyśmy życie na odpowiedzialności, na sprawczości, na organizacji, ale po cichu, głęboko w środku jesteśmy już bardzo zmęczone.
Witam Cię w przestrzeni Menadżera z Sercem, podcaście, który przybliża podejście do zarządzania skupionym na sercu. W każdym odcinku zabieram Cię w transformującą podróż ku wolności emocjonalnej, nie tylko w sferze zawodowej. Pomagam menadżerom zrozumieć siebie, budować relacje z innymi i tworzyć wspierające miejsca pracy. Przygotuj się zatem, by przewodzić z sercem. Ja nazywam się Tatiana Galińska, jestem mentorką i trenerką. Uczę zarządzania sercem i łączę trudne emocje z biznesem. Tworzę ten podcast, bo wierzę, że nasze emocje to nie tylko nasze życie osobiste. Rozwijają się również w biznesie. Wiem, że emocje nie muszą być przeszkodą. Mogą i powinny być katalizatorem empatycznego zarządzania. Czy jesteś zatem gotów i gotowa, aby czuć się dobrze w biznesie? Zapraszam na kolejny odcinek.
Zacznę teraz od historii osobistej, historii mojej klientki, jednej z kobiet, z którą pracowałam, i dajmy jej na imię Marta. Marta kiedyś powiedziała: Tatiano, ja naprawdę mam zespół, mam ludzi, mam poukładany biznes, ale w praktyce i tak wszystko przechodzi przez moje ręce. Przecież inaczej się nie da. Zapytałam ją wtedy, czy naprawdę się nie da, czy po prostu nie pozwalasz na to. I Marta wtedy zamilkła. I to był początek jej transformacji, bo Zosia Samosia nie rodzi się z wyboru. Zosia Samosia powstaje wtedy, kiedy nikt nie przychodzi ci z pomocą, kiedy trzeba szybko dorosnąć, kiedy dorośli zawodzą, a dziecko bierze wszystko na siebie. Nie jedna Zosia Samosia, z którą przyszło mi pracować, i mówię tutaj również o swojej osobistej historii, To kobieta, która była bardzo wcześnie wsadzona w buty nadmiernej odpowiedzialności. To ta, która ciągle słyszała, przecież ty sobie poradzisz, o ciebie się nie muszę martwić. I z jednej strony ktoś by powiedział, świetnie, no, rodzice dmuchali w jej skrzydła, ale tak naprawdę ona nie miała wsparcia. No właśnie, bo była ciągle zdana na siebie, bo przecież sobie poradzi. W związku z tym nie mogła odpuścić, nie dawała sobie prawa, żeby czuć się zmęczona, słabsza, żeby po prostu czegoś nie wiedzieć lub nie umieć. Dlatego nie umie prosić o pomoc. I potem, kiedy Zosia Samosia dorasta i kiedy odnosi sukcesy, kiedy zakłada rodzinę, kiedy prowadzi firmę, to i tak nadal robi wszystko sama. Dlatego, że tak jest bezpieczniej, to są wgrane schematy. Tak jest szybciej, bo przecież nikt nie zrobi tego lepiej. Dlatego też często Zosia Samosia ma dodatkowe obciążenia. Myli zaangażowanie z pracoholizmem, a raczej pracoholizm z zaangażowaniem, perfekcjonizm z profesjonalizmem. I wiele takich jeszcze innych schematów i przekonań ma taka Zosia Samosia w głowie, które są wgrane, które nie są do końca jej, ale są jej drogowskazami i których ona nawet sama nie chce zakwestionować, bo przecież to jest pewne i oczywiste, bo tego było nauczona, nawet nie wie, że można inaczej. A tak naprawdę głęboko pod spodem w pewnym momencie u Zosi Samosi pojawia się złość, że nikt jej nie pomaga i dużo smutku, że nikt tego nie widzi, że nikt tego nie docenia. Tak jak często nie widziała tego mama. Spójrzmy teraz po tym krótkim wstępie, jak było z Martą. Marta swoją podróż rozpoczęła od uświadomienia sobie tego, że w ogóle była parentyfikowana. Ona nawet nie znała tego słowa. A może znała go, ale nie słyszała o nim, ale w ogóle nie przepuszczała go przez siebie. I kiedy rodzą się nasze największe transformacje? W momencie, kiedy pojawia się nasza świadomość, bo jak coś jest uświadomione, to jesteś w stanie coś z tym zrobić. Świadomość rozpoczyna proces zmiany, naprawy, zdrowienia, leczenia itd. Jest elementem kluczowym w transformacji. Bo Marta już zobaczyła, skąd to idzie i już wiedziała, jak to obsłużyć, że może to zostawić, że może zobaczyć te mechanizmy, może te mechanizmy zrozumieć, a potem zacząć wybierać inaczej. Te nasze transformacje też często polegają na tym, że mam świadomość, że właśnie to robię, że odgrzewam stary schemat, lecę na starym zadaniu, na starym przekonaniu, ale już wiem, że mogę mieć inne, zdrowe i wspierające mnie. I to jest ta praca organiczna, której nikomu się nie chce robić. To znaczy moje klientki robią, bo przychodzą do mnie te kobiety, które są gotowe i świadome. A co nam o tym wszystkim mówi psychobiologia, którą kocham? Z perspektywy psychobiologii Zosia Samosia to tak naprawdę nie tylko postawa, tylko to jest bardzo biologiczny mechanizm przetrwania.
Bo zobaczcie, dziecko w środowisku, kiedy jest emocjonalny chaos, musi się nauczyć. Nie mogę liczyć na innych. Lepiej zrobię sama i nie będę się prosić. Moje potrzeby to na ogół problem, więc nie będę o nich mówić. I taka dziewczynka, silna, zaradna, odpowiedzialna, zostaje z tymi schematami, z tymi emocjami, z tymi myślami na całe lata. Tylko że widzicie, kiedy my już dorastamy i to jest nam już niepotrzebne, bo mogłybyśmy inaczej, to tego nie robimy. I dalej nosimy walizki, ciągniemy siatki, płacimy rachunki, ogarniamy terminy, dźwigamy emocje wszystkich dookoła, stale zapominając o sobie. I mówimy, mam zespół, mam partnera, ale czuję się sama jak palec. I chciałam Wam też pokazać jeszcze taką perspektywę z boku, bo kiedy ja zaczęłam uczyć się, jak wychodzić z tego programu Zosi Samosi, bo byłam w nim bardzo mocno osadzona, opowiem o tym za chwilę, to chcę Wam też pokazać takie moje obserwacje. Wiecie, jak to jest? Kiedy jesteś w słoiku, to nie wiesz, co jest na zewnątrz słoika, czyli kiedy już wychodzisz z tej roli, to zaczynasz dostrzegać tę rolę u innych. I to nie znaczy, że wiecie, moje skrzywienie zawodowe pozwala mi patrzeć trochę głębiej i szerzej i ja to obserwuję, co oczywiście nie oznacza, że zaraz kogoś poprawiam, koryguję albo mu daję rady. Broń Boże, nigdy tego nie robię. Ale po prostu to widzę i tak obserwuję to z ciekawością i jedyne, co dla mnie takie jest wtedy cenne, to jest przepuszczenie przez siebie. Okej, Tatiana, już widzisz, gdzie teraz jesteś, gdzie kiedyś byłaś. I tak po prostu z radością, bez oceny, bo każda z nas ma swoją gotowość. Pamiętam takie sceny. Siedziałam sobie w Warsie, jechałam pociągiem i czekałam na kawę. I po prostu bezwiednie obserwowałam. I widziałam taką scenkę. Weszła sobie taka para. Ona stoi przy ladzie i zamawia, a on grzecznie sobie siedzi. Ona niesie kawę i deser, on nadal sobie grzecznie siedzi. Ona przynosi krzesło, on grzecznie sobie siedzi. Ona płaci, a on grzecznie sobie siedzi. Inna sytuacja. Stoję na parkingu. Siedzę w samochodzie i czekam na moją córkę, która coś tam poszła załatwić. Ona targa siatki z zakupami, on idzie obok. Wsiadają do auta. Ona prowadzi. Trzecia scenka. Na lotnisku. Ona walczy z walizkami. Zajmuje miejsce w kolejce. A on spokojnie grzebie sobie w telefonie, wyluzowany, jest gdzie indziej. Wszystkie te trzy sytuacje pokazują nam, kto nosi gacie w tym związku. I być może jest tak, że słuchając tego bardzo się wkurzysz. Jeśli tak, to dobrze, bo to znaczy, że to był jakiś trigger. Mnie też to kiedyś wkurzyło, jak zobaczyłam te schematy u siebie. To wcale nie są fajne momenty, no ale są. Od tego zaczyna się nasza transformacja. Muszę coś uznać u siebie, zauważyć, muszę to nazwać. Bo on może by nawet chciał, ale przecież ona taka dzielna jak Marusia. Ja sama, ja umiem, ja ogarnę, zostaw, ja wiem lepiej.
I nie mówię tego z góry. Nie wywyższam się, bo ja też kiedyś tam byłam. Pamiętam, jak pracowałam z moją mentorką, miałam długie czarne loki, piękny makijaż, szpilki, a w środku ciężar, który nie miał nic wspólnego z kobiecością. Moja mentorka wtedy mówiła wiele razy: Tatiana, nawet te różowe sukienki i te szpilki ci nie pomogą, nadal nosisz gacie. I ja długo tego nie rozumiałam. Do czasu. Do czasu, aż przyszedł dzień, kiedy zaczęłam wszystko zmieniać, powoli oczywiście, małymi krokami w praktyce. Musiałam się nie musiałam. Chciałam, przede wszystkim chciałam. I to jest ten moment, kiedy stajemy w ogniu dyskomfortu, bo jak nie wiesz, że możesz inaczej, to mylisz potem proszenie o pomoc ze słabością. Wychodzą z ciebie wszyscy sabotażyści. Spotykasz się z niezrozumieniem, nawet w rodzinie najbliższej, no bo jak nigdy nie prosiłaś o pomoc i zawsze byłaś w jakimś określonym swoim schemacie, a nagle zaczynasz się komunikować inaczej, nagle mówisz o swoich potrzebach i masz jakieś prośby i nawet się z czymś nie zgadzasz i nawet mówisz, że musisz odpocząć, to ludzie mają oczy jak 5 złotych i sobie myślą, hello, co się stało, gdzie ona jest i chcą tamtej ciebie. Więc teraz punkt pod tytułem mikrotransformacja, czyli pierwszy krok. Jeśli chcesz coś zmienić, to zacznij od małego kroku. Zauważ jakiś jeden dzień, jeden moment, w którym robisz coś, co spokojnie mógłby zrobić ktoś inny. To ja wiem, że to brzmi banalnie, ale z takich banałów składa się nasza organiczna robota do zrobienia, którą mamy nad sobą. Wtedy zatrzymaj się i zapytaj, po co to robię? W ogóle co się stanie, jak tego nie zrobię? Najczęściej będzie odpowiedź, że nic się nie stanie. Tak w ostatecznym rozrachunku nic się nie stanie. I to jest ten moment najtrudniejszy. Odważ się poprosić i nie poprawiać. To jest to zdanie, które już w moim podcaście wybrzmiało kilka razy i powtórzę go jak mantrę. To, co mówiła mi moja mentorka wiele lat temu. Czasem pozwól komuś coś spierdolić. Kropka. Nie poprawiaj. Tak wyjdziesz z perfekcjonizmu, tak zaczniesz puszczać kontrolę, tak nauczysz innych brania odpowiedzialności, tak aby wzięli swoje lekcje, które mają wziąć. Ja wiem, że to nie jest łatwe. Ja do dzisiaj pamiętam te moje mikro zadania, które musiałam sama, musiałam, chciałam, właśnie nie wiem, co wtedy było silniejsze. I musiałam i chciałam zrobić, żeby coś zaczęło we mnie transformować. Widzicie, i to są te momenty, kiedy my jesteśmy ślepe i my tego nie widzimy, ale jak ci ktoś to pokaże, to zaczynasz nagle to u siebie widzieć. I wtedy przychodzi ten moment mikrozatrzymania i powiesz, dobra, to teraz zrobię to inaczej. I pamiętam ten dzień, ja to dokładnie pamiętam, to było naprawdę z 10 lat temu, jak nie więcej. A ja ten moment może pamiętam bardzo dokładnie.
Jak to mi się często zdarzało, wyjeżdżałam na szkolenie dzień wcześniej, musiałam się spakować. Walizka stała w przedpokoju, jeszcze torba komputerowa, jeszcze coś, jeszcze coś. I miałam takie moje mikrozadanie wtedy, poprosić mojego męża, żeby mi zaniósł walizkę do samochodu. I uwierzcie mi, że wtedy przez 10 minut chodziłam po domu, brzuch mnie bolał, ściśnięte gardło miałam i ja nie wiedziałam, jak wyartykułować te słowa. Wyobrażacie sobie to kuriozum? Ja wiem, że są kobiety, które, i to jest cudowne, które w naturalny sposób mają wgraną tą lekkość, bo nie były Zośkami Samośkami, miały inne wzorcowania i w naturalny sposób <laughs> po prostu poproszą o pomoc. Ja wtedy się uczyłam. I kiedy to w końcu wyartykułowałam, jeszcze musiałam, wiecie, dla swojej takiej wewnętrznej satysfakcji albo spokoju wewnętrznego uzasadnić, tak? Powiedziałam, czy mógłbyś mi zanieść walizkę do samochodu, bo jest ciężka. Tak brzmiało to zdanie. To pamiętam, że mój mąż wtedy tak zdziwił się trochę. Oczywiście to zrobił, ale był zaskoczony, bo ja nigdy tego nie robiłam. Okay? I tak chciałam zacząć raz, drugi, trzeci, piąty, aż mi to zaklikało, aż połączenia neuronalne w moim mózgu powstały, utrwaliły się i potem tak już było, że przychodziło mi to z lekkością. Ale pamiętam do dzisiaj, jak silnie moje ciało rezonowało. Bolał mnie brzuch, waliło mi serce i wszystko we mnie krzyczało. Zrób to sama, przecież będzie szybciej, po co masz komuś głowę zawracać? Ale to zrobiłam i to był mój pierwszy mikrokrok. Potem pamiętam, że przyjmowałam, uczyłam się sztuki, bo Zośka Samośka nie umie przyjmować, absolutnie. I potem zaczęłam przyjmować zaproszenia na kawę, na lunch i nie płaciłam. Oczywiście zapytałam, jak się rozliczamy, ale ktoś mówi, nie, ja zapraszam na przykład. I z wdzięcznością, z radością, z lekkością przyjmowałam, bo ktoś mnie zaprosił, a ja to przyjęłam. Bez walki, bez takiego szarpania, bez przepychania się, że ja zapłacę i tak dalej. Po prostu uczyłam się być kobietą, która pozwala innym siebie obdarowywać. I to zmieniło całą moją podświadomość. I to nie jest o słabości. To jest o sile, to jest o takiej mocy, która ufa i nie musi wszystkiego kontrolować. I to, co chcę Ci powiedzieć, takie przesłanie, że to będzie piękne. Ja wiem, że to będzie piękne, bo przeszłam jedną transformację z moimi klientkami, kiedy przestaniesz nosić wszystko na swoich barkach. Bo uwierzcie mi, że kontrola pochłania potworną ilość energii, takiej, której sobie nawet nie jesteś w stanie zwizualizować. Bo kontrola to lęk. I jeśli temat Zośki Samośki z Tobą zarezonował, I być może jesteś już na tym kroku, że czas zdjąć gacie. Jeśli chcesz pożegnać Zosię Samosię, jeśli chcesz odzyskać lekkość, poczucie sprawczości i energię w relacjach, to bardzo, bardzo serdecznie zapraszam Cię na bezpłatny webinar, który odbędzie się 11 czerwca. Opowiem Ci, jak przejść z męskiej, takiej mocnej, silnej, osadzonej energii przetrwania, działania do żeńskiej energii mocy. Pokażę Ci, jak wejść w swoją wewnętrzną królową, bo ta wewnętrzna królowa to jest ten święty graal, którego my kobiety tak poszukujemy, ale żeby wejść w energię królowej, żeby działać z tego poziomu, żeby się w ten archetyp wgrać, to najpierw trzeba bardzo świadomie pożegnać Zosię Samosię. Bo energia królowej to ta, która przyjmuje, która ufa, odpoczywa i działa zupełnie z innego miejsca niż dotąd. Więc jeśli ten temat z Tobą rezonuje, wejdź na moją stronę tatianagalińska.pl i na zakładkę Królowa, możesz też to wpisać, tatianagalińska.pl/królowa i zajmij tam swoje miejsce, bo to będzie naprawdę piękne, kiedy nie będziesz musiała już robić wszystkiego sama. Do usłyszenia i do zobaczenia po drugiej stronie.
Dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Ci za wspólny czas. Jeśli jesteś menadżerem, który chce przewodzić w oparciu o empatię i autentyczność, to zapraszam Cię do innych przestrzeni. Moje publikacje znajdziesz na LinkedInie z hashtagiem bez kija w tyłku. Możemy również spotkać się w moim programie mentoringowym dla kobiet, które utknęły w biznesie i w życiu i chcą ruszyć z miejsca bez czekania latami na efekty. Odwiedź moją stronę tatianagalińska.pl. Do zobaczenia w innych przestrzeniach.